Witam Was w czwartym odcinku mojego programu Sekrety Życia. Ja nazywam się Renata Niedbał-Witta, piosenkarka Mona Lisa. W kolejnych odcinkach programu prezentuję Wam książkę mojego autorstwa, którą zaliczyłabym do literatury obyczajowej. Składają się na nią cztery różne opowiadania. Są one odzwierciedleniem zarówno moich przeżyć, jak i przeżyć innych ludzi, których spotkałam na swojej drodze podczas wielu podróży, koncertując jako piosenkarka. Pokazuję w nich ludzkie problemy, tragedie i radości. To, jak ulotne jest życie, a człowiek zwleka z pewnymi sprawami i potem już na nie jest za późno. Jak powiedział Dalajlama, człowiek nie żyje ani w teraźniejszości, ani w przyszłości. Żyje tak, jakby nigdy nie miał umrzeć, po czym umiera tak naprawdę nie żyjąc. Pierwsze z opowiadań nosi tytuł Niewypita kawa. Opowiada ono historię zwyczajnego człowieka, jednakże jego serce jest nad wyraz ogromne. Żyje dla innych, pomaga każdemu ze znajomych, kto tego potrzebuje. Troszczy się o żonę i swoich czterech synów. Jest życzliwy, gościnny, ma w sobie ogromne pokłady empatii. Celem opowiadania jest pokazanie tego, że w życiu nie można niczego odkładać na potem. Jutro może być za późno, trzeba żyć tu i teraz. Jurek już od najmłodszych lat marzył o tym, aby zostać muzykiem. I nie pozostawał tylko w sferze marzeń w tej kwestii, ale próbował swoich sił, ucząc się grać na gitarze, którą to szczególnie sobie upodobał. Nie miał takich predyspozycji i też na tyle samozaparcia, aby profesjonalnie doskonalić tę sztukę. Ale nie było tak źle.
Każdą wolną chwilę poświęcał gitarze, szlifując poznane akordy. Odciski na palcach, początkowo bolesne, z czasem nabrały odpowiedniego stopnia twardości i ustąpił szczypiący ból. Dźwięki stały się czyste i metaliczne. Znaleźli się też kumple z podwórka, w których drzemał podobny zapał do muzyki, a który to rozbudził w nich serdeczny kolega. Postanowili stworzyć zespół i nawet udało im się przez jakiś czas zarabiać na muzykowaniu, grając na weselach. W wieku 17 lat, akurat tyle wiosen liczył Jurek, większość młodych ludzi marzy o tym, aby zostać artystą. Brylować na scenie, w modnych ciuchach, zarywać dziewczyny i pić piwo. Chłopcy zwykle chcą zostać gitarzystami, a dziewczyny piosenkarkami. Gdyby rzeczywiście chociaż jednej ze 100 tysięcy to marzenie się ziściło, byłoby zbyt ciasno w biznesie rozrywkowym. Więc to i lepiej, że tak nie jest. Prócz niezbędnego talentu konieczne są takie cechy jak ciężka praca, samozaparcie, dyscyplina, pokora i wiele jeszcze innych. Znam takich jak on, chociaż nie są tak bardzo utalentowani, aby zarabiać na muzyce, to jednak tak bardzo ją kochają, że chcą być zawsze blisko niej. Podziwiają artystów i mają dla nich szacunek. Chcą im pomagać. Zostają najczęściej menadżerami czy organizatorami koncertów. I tak było z Jurkiem, ale po kolei. Został moim fanem z początkiem pierwszego sukcesu fonograficznego. Pracował wtedy na jednej ze śląskich kopalń. Działał w związkach zawodowych, więc zajmował się też stroną kulturalną załogi. Organizował przeróżne festyny, imprezy barbórkowe. Na jedną z takich imprez zaprosił mnie wraz z zespołem.
Był to letni festyn obok kopalni Wieczorek w zabytkowej i urokliwej dzielnicy Nikiszowiec. Stoją tam ceglane domy przypominające obraz niczym z makatki. Wszystkie w jednym stylu, tej samej wielkości, podobne jeden do drugiego. Zbudowano je z czerwonej cegły, masywne i solidne. W każdym rysują się równo od siebie oddalone małe okna, których framugi pomalowane są na kolor krwisto-czerwony. Nie bez kozery te domy stanowią często scenografię do filmów, których reżyserzy chcą uzyskać i pokazać atmosferę typowego śląskiego osiedla z dawnych lat. Takich miejsc jak to jest już niewiele. Zanikają w gąszczu nowoczesnej, często nieprzemyślanej i chaotycznej architektury. Stają się już tylko wspomnieniem ludzi, którzy tam się urodzili i tam mieszkali. Stają się bajką, stają się snem. Ale czas biegnie nieubłaganie do przodu. Wraz z nim nowe trendy i nowa generacja ludzi ze swoimi pomysłami, które będą chcieli wdrażać w czasie, którym przyszło im żyć. I taka jest zwykła kolej rzeczy. Po raz pierwszy miałam okazję zobaczyć to urokliwe miejsce podczas obchodów Dni Nikiszowca. Kiedy wjeżdżałam w uliczki tej dzielnicy, to miałam wrażenie, jakby cofnął się czas. Tak jak w powieści o Harrym Potterze, kiedy dzieci wsiadają do tramwaju i nagle przenoszą się w inne miejsce, są w innym wymiarze czasowym. To tak, jakbym była na pustyni i nagle za wzniesieniem usypanym z piasku wyłoniła się oaza. W centrum dzielnicy, na małym ryneczku, tego dnia zebrały się tłumy ludzi. Było gwarno i kolorowo. Rozstawione rzędem odpustowe stragany rozweseliły tęczą barw mury ceglanych kamieniczek, które teraz stanowiły dla nich tło.
Kiczowate błyskotki przyciągały oczy dzieci, które szarpały za spódniczki swoje mamy, aby im je kupić. Pan w białym fartuchu i kucharskiej śmiesznej czapce jedną ręką kręcił korbką, a drugą nawijał na drewniany patyczek kosmki cukrowej waty. Potem oblepiała ona uśmiechnięte, dziecięce buzie. Dziewczynki ciągnęły za sznurki różnokształtne baloniki z wizerunkami myszki Miki i kaczora Donalda, a chłopcy bawili się w kowbojów, strzelając z plastikowych pistolecików. Nawet dorośli chrupali odpustowe obwarzanki, które były nanizane na zwykłą nitkę i jeden od drugiego oddzielony ręcznie zrobioną kokardką z kolorowej bibułki. Był upalny dzień, więc oczy tańczyły w rytm odbijających się od słonecznego światła błyskotek. Śmiech dzieci, gwar dorosłych, głosy trąbek i gwizd glinianych ptaszków tworzyły dźwięk odpustowej muzyki. Wtedy poznaliśmy Jurka. Już przy pierwszym spotkaniu wzbudzał sympatię. Wysoki, o dobrze zbudowanej posturze szatyn z rozbrajającym uśmiechem na twarzy. Wydawał się może mężczyzną ślamazarnym i fajtłapą, ale to były tylko złudne pozory. Miał żyłkę świetnego organizatora, a osobę o takich zdolnościach musi charakteryzować pozytywne nastawienie do ludzi, komunikatywność, spryt, wzbudzanie sympatii. Znam też świetnych organizatorów, którzy niestety nie pozostawiają po sobie dobrego zdania, gdyż mają na celu głównie własny interes. Są cwaniaczkami zarabiającymi na wyzyskiwaniu bliźnich. Jurkowi obce były takie cechy. Myślę, że nie skrzywdziłby nawet przysłowiowej muchy. Ja, mój mąż i dziewczyny, które przewinęły się przez mój zespół, czekaliśmy zawsze na spotkanie z nim. Nie potrafię powiedzieć dlaczego.
Niektórzy ludzie mają w sobie to coś. Coś, czego nie jesteśmy w stanie nazwać po imieniu. I nie wiąże się to wcale z wykształceniem, pozycją społeczną, bogactwem, inteligencją czy wyglądem. Jest to jakaś osobliwa aura, którą te osoby wytwarzają wokół siebie. Jurek przyciągał ludzi swoją dziecięcą niemal szczerością, która emanowała z jego osoby i przenikała do serc innych. Był serdeczny i wyjątkowo gościnny. Kiedy organizował imprezy zakładowe i zapraszał jakichkolwiek artystów, zawsze dbał o to, aby po koncercie każdy otrzymał pyszny poczęstunek. Takie koncerty były miłym wspomnieniem. Tak bardzo ważna jest atmosfera, bo przecież tylko takie chwile najlepiej się zapamiętuje. Jak ktoś poprawdę powiedział, człowiek znaczy tyle, ile po sobie pozostawi. Ocenia się go w miarę dobrych uczynków, a także ilością prawdziwych przyjaciół, którzy są gotowi wyciągnąć w każdej chwili pomocną dłoń. Tematem naszych rozmów nie były jakieś ważne sprawy. To by było na tyle. Wysłuchaliście fragmentu mojego opowiadania Niewypita kawa. I kolejny odcinek już za tydzień. Koniecznie słuchajcie.